Co mieli ze sobą wspólnego ci czterej panowie? Mors Kochański, Ray Mears, Horace Kephart i George Washington Sears. No byli pionierami, jeżeli chodzi o bushcraft. Każdy z nich wymyślił swoje narzędzie. Dzisiaj skupimy się na nożu Horacego Kepharta, który opisał ten nóż, to narzędzie w swojej książce Woodcraft and Camping z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Tak jak opisał, jest to nóż, który ma cztery cale, sto osiem milimetrów, dwa i cztery milimetra głowni, czyli bardzo cienka głownia. Ten akurat model jest wykonany ze stali C P M trzy V i waży tylko sto czternaście gramów. Wyobraźcie sobie Opinela, dziesiątkę, z bardzo dobrej stali, ze stałą głownią. Tak właśnie tnie nóż Bark River Kephart. Moim zdaniem jedna z najbardziej wiernych kopii noża Horacego Kepharta. Nóż dostępny w polskiej dystrybucji w sklepie Łuska.